Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będę sobie robił drugie piętro w moim domu. Będzie tam garderoba i pokój gościnny. No i co? No tutaj najpierw się oczywiście prześpimy. Cyk. Dobra. Zdecydowanie pół minuty zmarnowane, czyli pewnie jakaś jedna szesnasta mojego filmu. No na jakieś głupie gadanie. Dobra, to najpierw sobie może obmyślmy, gdzie będą schody. No nie chciałbym robić drabinki, chciałbym zrobić schody, bo wiecie, schody są takie... Wiecie, no w domach są schody, bo chyba nie wchodzicie po drabinie na, nie wiem, jak jesteście w jakimś domu piętrowym, jak mieszkacie w domu piętrowym, to chyba nie wchodzicie po drabinie na drugie piętro. No, a może tak tutaj? Hmm. Może by zrobić takie kręcone schody. Hmm, nie wiem w sumie. Może takie coś? Mm, nie wiem, spróbujmy coś takiego. Nie, to będzie nie, źle, źle, źle. Gdzie indziej. Może, nie no, możemy też zawsze gdzieś tutaj... O, jest miejsce w moim pokoju. No to zróbmy sobie tutaj schodek. Mm, tutaj. Niebieska terakota. Schodek. Ojej. Coś nie wyszło. Abyś... No, dobra. No więc... Tak. Robimy tutaj kolejny schodek. Później robimy... Ojej, nie to, nie to. Robimy tutaj coś takiego. No i chyba już tutaj będę musiał tak troszkę zakręcać. O, no tak jest dobrze. Cyk. Jak to wygląda? Brzydko trochę, ale... Ale co mnie to obchodzi w sumie? Dobra, i teraz tak, tutaj. Tutaj takie dziursko będzie. O nie, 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 tutaj muszę dać terakotę, terakota. Tu się da wejść? Da się, dobra. I tutaj na tej te, na, na tym kocie, terakocie będzie właśnie góra. To weźmy sobie kwarc. Kurde, nie to, kwarc.
Jezu, trzy minuty filmu. Dajcie mi suba, dajcie. Dobra, garderoba będzie wiadomo taka mała, bo, no, bo kto normalny ma dużą garderobę, chyba nikt. Mm, dobra. Zrobimy sobie coś takiego. Takiego, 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 takiego. I takiego może, o. Okej, będzie chyba dobrze. Mm, dobrze, więc cyk, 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 cyk. Dobra, szkło. Hmm, tylko, ja, tylko czy ja chcę tutaj robić okno? No może tutaj takie o. Dobra, tylko sobie weźmy. Nie wiadomo czego ja nie mam w weku jasnogłazu, ja mam go zawsze. No, za lawę. Bo lawa mi się raczej nie przyda, nie przyda, nie przyda, nie przyda. Lawa mi się nie przyda, nie przyda, nie przyda, nie przyda. Nie przyda, nie przyda, nie przyda, nie przyda. Nie przyda, nie przyda. Dobra, po co mi owca? O, może później jeszcze sobie nazwiemy owcę, wiecie, tak żeby ona zmieniała kolor. Mm, bo ja już to próbowałem zrobić, ale mi nie wyszło. No więc sobie spróbujemy dzisiaj. A i tutaj to będzie taka garderoba. Mm, może o coś takiego i takiego. O, no jest ładnie. Mm, weźmy sobie stojaka na zbroję. Stoj. No, za, za terakotę. Nie chcę mi się tutaj robić jakoś nie, jakoś nie wiadomo czego, zrobię cztery po prostu. Dobra. Mm, dobra, i tutaj będzie wejście do kolejnego pomieszczenia. A tym pomieszczeniem będzie właśnie gościnny pokój.
No i będzie sobie można zaskoczyć tutaj do kominka. Uuu. A ja spróbuję tak. Uuu. Kurczę, nie wyszło mi. Czekajcie, spróbuję. Dobra, nie będę teraz próbował. Jak zostanie mi czas, to spróbuję. Ale pewnie nie zostanie. W ogóle ja ten kominek, to ja mam go z może z tydzień, a ten świat już ma pewnie z pół roku, więc ten kominek jest jakby co nowy. Ale chyba na moim pierwszym odcinku, coś mi się tak wydaje, to on już był. Nie, będę sobie musiał zobaczyć, ale nie no, on był chyba. Albo nie był. Wydaje mi się, że był, ale nie jestem pewny. Dobra. A tu dachu nie ma? Robiłem chyba dach. No ale dobra, tak jest. A prestiżowy zrobię. Ej, no wygląda całkiem, całkiem. A tutaj jeszcze zrobię ścianę. Ściana, ściana, ściana. A dobra, na trzy kratki. I tutaj zrobimy sobie tak, cyk. Cyk, cyk. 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 To jest chyba prawie wszystko nad moim pokojem. To jest chyba też nad moim pokojem. Nie, to jest nad salonem. Tak, to jest chyba nad salonem. Bo te schody są tak... No bo to jest ściana, to tamten pokój jest tak trochę nad salonem, trochę nad moim, ale to jest większość nad salonem. Ale fajnie, mój, mój pokój będzie, będzie w końcu... Nie wiem sobie po co ja robię ten pokój gościnny, chyba żeby po prostu nie spać z nimi w jednym pokoju, bo ja przecież mam... Ile tam... Kiedyś mówiłem na pierwszym odcinku, ale zapomniałem ile. Chyba z czternaście łóżek, coś takiego. To mam wolnych do spania. Ale tutaj będzie jak ktoś na przykład, nie wiem, przyjedzie jakiś taki... Nie wiem, jakieś spotkanie ze mną. To będzie sobie spał tutaj. Dobra, za łopatę. Za łopatewkę. Zielone. Weźmy sobie jeszcze. Uwaga, uwaga, dam, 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 dam. A dobra, wezmę tą. Za, za zielone łóżko. Mhm. Do... Dobra, doniczka. Doniczkę za stojaka. Cyk, cyk. Jeszcze sobie jakiegoś kwiata weźmiemy. Dobra.
No, za doniczkę. Hmm, dobra, co jeszcze? Jakąś kanapę może? O tak, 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 tak. Tutaj będzie taki telewizor i zrobię tę kanapę. Kanapa, to będzie taki czarny telewizor. Dobra, z tym. Nie, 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 nie. Coś takiego. No to weźmy sobie czarną wełnę. A, trz- Dzisiaj czarny beton, bo czarna wełna brzydko wygląda. To jest czarny beton. To jest czarna terakota? To jest brązowy. Skam. A to deski, bo po co mi deski, tak się nie przydadzą. Taki te... Nie no, telewizor chyba by sam sobie nie stał na podłodze. No dobra, postawię tutaj kwarc, a na tym, tym będzie taki telewizor. Za drabinę, bo mi się nie przyda. O. No dobra, widzowie, no taki pokój gościnny, bo nie wiem, co ja tu mogę jeszcze zrobić, jakiś, nie wiem. Mm, nie no, już chyba kończę, nie wiem, zrobię jeszcze jakąś lampkę nocną. Cyk. No dobra, widzowie, to ja już będę chyba ten odcinek kończył. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, no i nara.